Czy można posunąć się za daleko w obronie swoich idoli? Czy jest jakiś dalszy etap poza nękaniem hejterów na Twitterze, Instagramie, TikToku czy gdziekolwiek w sieci można ich znaleźć? Czy byłoby to creepy i straszne, gdybyśmy znaleźli ich w świecie rzeczywistym i odwiedzili tych hejterów w domu? Czy byłoby bardzo niemile widziane, gdybyśmy weszli do nich do domu bez ich wiedzy? Tak, tak, tak i tak. Zapraszam na recenzję Rój. Rój to serial stworzony, częściowo napisany i wyreżyserowany przez Donalda Glovera. Donalda Glovera możecie znać z takich seriali jak Atlanta czy Community oraz z jego kariery muzycznej pod pseudonimem Childish Gambino. No i ten serial, mam wrażenie, nie był jakoś super promowany na prawo i lewo, na pewno nie miał kampanii promocyjnej, która ruszyła rok przed premierą. Niemniej, znając Atlantę i znając Community, stwierdziłem, że na bank warto temu serialowi się przyjrzeć. I nie zawiodłem się. Główną bohaterką w serialu Rój jest Dre. Dre to dziewczyna, która została adoptowana przez rodzinę, która już miała jedną córkę, tylko po to, żeby właściwie wyciągnąć pieniądze od pomocy społecznej. Niemniej w tej rodzinie znajduje bratnią duszę w postaci swojej przybranej siostry, Marisy. Dziewczyny od młodych lat są psychofankami gwiazdy pop Naija. Twórcy nawet nie próbują ukryć tego, że prototypem dla Naiji jest Beyoncé. Kilka też zdarzeń z serialu jest życiem wziętych z autentycznych wydarzeń, które miały miejsce mm, wokół postaci Beyoncé. Czy jest więc to serial dla fanów Beyoncé? Nie. Beyoncé z tym serialem nie ma nic wspólnego. Jest tutaj wuchta smaczków dla fanów, ale jeśli nie jesteście fanami, to zasadniczo niczego nie stracicie. No i Dre i Marisa dorastają sobie, będąc tymi psychofankami, i kiedy już dorosły, to Marisa no, dojrzała, trochę wyszła z tej e, fazy e, fanki nastolatki zakochanej w gwieździe pop, a Dre mm, tak nie do końca. Stopniowo w serialu dowiadujemy się, że Dre ma dużo więcej kłopotów e, z głową niż tylko brak możliwości odcięcia się od lat nastoletnich i bycia wciąż rozkochaną fanką gwiazdy muzyki pop. Już w pierwszym odcinku widzimy, jak Dre zadłuża się na grube tysiące dolarów tylko po to, żeby pójść na koncert e, Naiji. Kupuje bilet dla siebie i dla Marisy, jednak tok zdarzeń w pierwszym odcinku, i nie będę tutaj spoilował jakby całego serialu, ale ten plot twist z pierwszego odcinka e, muszę zdradzić. E, kupuje bilety dla siebie i dla Marisy. Marisa jednak na skutek fatalnych wydarzeń nie dożywa do tego koncertu. Zanim jednak zdarzy jej się nie dożyć następnego dnia, ma małą kłótnię z Dre, mówi jej, że nie chce jechać na koncert, daje jej do zrozumienia, że już też z tego klimatu trochę wyrosła i wyprowadza się do swojego chłopaka, który jednocześnie gdzieś tam w osobnej scenie dostawia się do Dre. I już w pierwszym odcinku pada pierwszy trup, właściwie to dwa trupy, licząc Marysę. I mogłoby się wydawać, że ten pierwszy trup jest jakąś formą zemsty za śmierć swojej przyrodniej siostry. I motywy Dre za tym morderstwem są takie dwuznaczne, bo z jednej strony jest to zemsta e, za swoją zmarłą siostrę przyrodnią, z drugiej strony jest to obrona Naiji. I szybko się okazuje, że zasadniczo jest to tylko ten drugi powód. To, co widzimy w kolejnych odcinkach, to bardzo fajna opowieść o seryjnej morderczyni, która poluje na hejterów swojej idolki, których znajduje w sieci. I serial, moim zdaniem, można powiedzieć, że ukuł świetną wariację frazy z serii Krzyk, gdzie mamy jaki jest twój ulubiony straszny film. Tutaj mamy kto jest twoją ulubioną artystką. Po angielsku jest to bez odmiany przez płeć, więc brzmi lepiej, ale wiecie, o co chodzi. Dre pyta chyba każdą swoją ofiarę, zanim się za nią zabierze, kto jest jej ulubionym artystą czy artystką. I za wszelką cenę w krwiożerczym gniewie mści się za swoją idolkę. I teraz, żebyście dobrze zrozumieli, o czym ten serial jest. Bo ten serial nie jest o psychofankach, nie jest o Beyoncé, ani nie jest o popkulturze. Ten serial jest o psychopatycznej morderczyni. Dre grana przez Dominique Fishback jest bardzo ciekawą postacią i Dominique zrobiła tutaj świetną robotę. Naprawdę zagrała e, osobę, która jest złożona, która nie jest z pełna rozumu e, i pokazała te niuanse jej zaburzeń, jej intencji, jej emocji, moim zdaniem w bardzo przekonujący sposób. Od gry spojrzeniem i głosem przez mowę ciała i to, jak się porusza, jak chodzi, jak sięga po rzeczy, jak zauważa to, co się dzieje wokół niej. E, wszystko naprawdę jest pełne niuansów, które są wyegzekwowane na najwyższym poziomie. W serialu jest sporo krwi i dosyć e, fajnie pokazanych morderstw. Kurwa, dziwnie brzmi, jak się tak mówi na głos. Fajnie pokazane morderstwa. Ha, ha, ha. Dre próbuje uciekać przed policją. Stara się zrobić co się da, żeby nikt nie odkrył, czym de facto się zajmuje, bo jej jedynym celem w życiu od punktu do punktu jest odnajdywać tych, którzy hejtują Nigel i wypłacić im. Równolegle jednak, trochę na drugim planie, stara się przybliżyć w jakiś sposób do Nigel, dostać się na jej koncert, dostać się na backstage, dostać się na imprezę, na której może spotka Nigel. I w filmie jest trochę onirycznych scen, które zagłębiają nas w umysł tej seryjnej morderczyni, nie pokazując rzeczy w sposób dosłowny. Jest tego całkiem sporo. Mamy też gościnne występy od Billie Eilish i kilku innych znanych postaci. I tak jak wspomniałem, ci, którzy śledzą popkulturę, na pewno rozpoznają kilka wątków z życia e, plotek e, naokoło Beyoncé, Jay-Z czy siostry Beyoncé, której imienia nie pamiętam. Solange, tak, Solange. Muszę przyznać, że Donald Glover naprawdę dowiózł. Po raz kolejny. Pomysł na oparcie serialu o seryjnej morderczyni na selektywnie wybranych faktach z życia gwiazd i podkręceniu ich tak naprawdę tylko o trochę pokazuje, że bez odpowiednich, może nawet nie tyle zabezpieczeń, ale bez odpowiedniego budowania świadomości wokół tego, czym jest taka chorobliwa fascynacja idolami, do czego mogłoby to doprowadzić. Nie jest to slasher, w którym Dre jest jakąś nadprzyrodzoną morderczynią, która Potrafi się teleportować z jednego miejsca do drugiego i poluje na te swoje ofiary w jakimś takim właśnie slasherowym stylu. Film jest zdecydowanie bardziej osadzony w realiach naszego świata, naszej rzeczywistości. I to jest w nim chyba najbardziej przerażające, bo kiedy patrzymy na poczynania Dre, a później wchodzimy na net i czytamy cokolwiek na Twitterze, Instagramie czy Facebooku, to widzimy, damn, tacy ludzie naprawdę istnieją. I mam nadzieję, że nikomu z nich się nie udaje, nie udało i nie uda robić takich rzeczy jak Dre. Chociaż oglądając ten serial naprawdę odnosimy wrażenie, że to może być news w kolejnych wiadomościach. Cały serial jest zamkniętą historią, więc jest to bardziej taka miniseria i końcówka jest mm, dwuznaczna. Na pewno jest metaforyczna. Scenarzyści serialu celowo nie pokazują nam wszystkiego i nie mówią wszystkiego wprost, nie wyjaśniają też wszystkiego. Nie znamy dokładnie backgroundu czy historii Dre, nie wiemy, co spowodowało, że zachowuje się tak, jak się zachowuje. Nie, nie jest wprost powiedziane, czy ani jaką traumę przeżyła. I do końca nie wiemy też, jak Dre kończy. Nie będę spoilował oczywiście finału tego, tego serialu, ale dla mnie był on bardzo satysfakcjonujący, ponieważ popłynął w zupełnie innym kierunku niż się spodziewałem. Jeśli oglądaliście Atlantę, to rozpoznacie tutaj też kilka znajomych zabiegów montażowych czy związanych z operatorką. Cały serial w ogóle nagrany jest na filmie, nie cyfrowo, no, na oldschoolowej taśmie, co powoduje, że zarówno kolory, jak i ziarno, jak i dynamika tego obrazu, czyli to, jak dużo jest informacji pomiędzy najjaśniejszym a najciemniejszym punktem w obrazie, są bardzo charakterystyczne, są bardzo nasycone, są bardzo żywe i dodaje to, wydaje mi się, takiego bardzo, bardzo filmowego charakteru ujęciom w całym serialu. Dodatkowo muzyka jest świetna w tym serialu i nie tylko Dominique Fishback świetnie spisała się w swojej roli. Zasadniczo nie było tu chyba złego wyboru castingowego. Wszyscy zrobili naprawdę dobrą robotę. Mamy więc świetnego reżysera, reżyserów, mamy świetną ideę na scenariusz, mamy bardzo dobrze napisany scenariusz, dialogi i wszystkie sceny. To pływanie w tych onirycznych klimatach może nie każdemu podejść, bo faktycznie odrywa to od tej rzeczywistości naszej, o której, do której się tak odwoływałem, ale bardziej nur- nurkuje w umysł psychopatycznej morderczyni. Mi osobiście ten zabieg się podobał. E, więc mamy teoretycznie wszystkie składniki na serial idealny. I chociaż wszystko to jest tutaj na miejscu, to wydaje mi się, że jednak zabrakło tutaj z odcinka na odcinek pewnego rodzaju dynamiki. Serial czasem bardzo przyspiesza, czasem bardzo zwalnia, czasem idzie zupełnie w bok i powoduje to, że jest on z odcinka na odcinek tak naprawdę ciekawy i fajnie się go ogląda, ale nie jest to serial mimo wszystko idealny. Nie wiem, może byłem przemęczony i nie potrafiłem go do końca e, docenić za to, czym jest. Natomiast po obejrzeniu e, finału stwierdziłem, kurczę, ten serial był bardzo miłym zaskoczeniem.
Okej, co następne? Dwie rzeczy zapamiętam z tego serialu. Pierwsza to rola Dominique Fishback, którą mam nadzieję będziemy mogli w kinach oglądać coraz częściej, bo jest świetną aktorką. A druga rzecz to Billie Eilish, która też zagrała bardzo fajną, w bardzo fajny sposób ciekawą postać przywódczyni takiego, nazwijmy to, kultu i była naprawdę dobrze osadzona w klimacie takiego horroru, thrillera, grozy. Świetnie się spisała. Tak czy siak, chociaż serial mnie nie powalił na kolana, tak naprawdę wszystko mi się w nim podobało. Może mi się podobało po prostu w trochę zbyt małym zakresie, nie w takim, wiecie, dziesięć na dziesięć, tylko takie siedem osiem na dziesięć. Nie daję połówek, mając już skalę do dziesięciu, więc chyba dam mu takie troszkę naciągane osiem na dziesięć. Jeśli szukacie jakiegoś serialu, który nie jest tasiemcem i nie chcecie go oglądać przez najbliższe dwanaście miesięcy, tylko chcecie coś obejrzeć w weekend czy przez najbliższe kilka dni, to zdecydowanie mogę polecić Swarm. Dzięki za dotrwanie do końca i jeśli chcesz pomóc mi w prowadzeniu tego kanału, to jest coś, co możesz zrobić. Możesz dać łapkę, możesz zostawić komentarz i możesz zasubskrybować mój kanał i obejrzeć kolejną recenzję. Pa, pa.